Prezentuję gołąbka o numerze dziesięć sto cztery. Gołąbka bardzo, bardzo ładnej barwy, ale barwa to, to, to nie to, co chciałbym powiedzieć o tym gołębiu. Ma wszystko to, co trzeba i wygląda tak, jak trzeba. Jego ojcem jest gołąb dziewięćdziesiąt trzy zero trzy. Zresztą gołąb, do, do którego mam zrobione, ojciec jego ma D N A zrobione. I też jeszcze robiłem w, w Krakowskim Instytucie takie testy na, na szybkościo-, szybkościowe. No, ten gołąb ma jeden, jeden z najlepszych takich wyników, jeżeli chodzi o, o, o te testy, które, które rzekomo, rzekomo są najlepsze. Aczkolwiek zaprzestałem tego, bo, bo gołębie, które, które są tak zwane geny, to on, on ma najlepsze geny, bo T T, no nie mam, nie wpisałem tego w rodowód, ale, ale pani Angelika jak, jak zrobiła tam, nie wiem, trzydzieści gołębi, to zadzwoniła, że Afro ma najlepsze geny, jakie można sobie wymarzyć. No ojciec, ojciec nazywa się Afro, bo jako młody gołąb został zdziobany, w, gdy wypadł ze swojej celi. No i to dzisiaj ma taki, taką, taką <clears throat> nie, nie, nierówną, nierówno, nierówne upierzenie, troszeczkę odstaje i, i nazwałem go Afro. To gołąb, który wywodzi się z, z syna Ultimate, czyli następny gołąb z Ultimate, wyjątkowy, wyjątkowy gołąb. E, I z gołębi Florizone, z samicy trzynaście zero siedem, końcówka Belgijki, która jest u mnie no, od piętnastego roku, w związku z tym no, jest już już kupę lat. Samica, która bardzo dużo dała dobrych dzieci, bo jak ktoś tam obserwuje moje rodowody, to na pewno widzi, że ta samica gdzieś tam w wielu gołębiach występuje. No między innymi samica siedemdziesiąt cztery osiemdziesiąt dwa, która była partnerka dla Eliota, która dała w pierwszym roku dzieci, po której u Zenka Marka, tak jak wcześniej mówiłem, rewelacyjnie te gołębie szpicowo siadają. Samica, która czterdzieści parę minut z siedemsetki pod wiatr wyprzedza gołębia, także wartość tych gołębi jest super. Barwa tego gołębia to na pewno nie jest od strony Ultimate, bo oczywiście Ultimate pstre gołębie też daje, ale samica, która o numerze czterdzieści pięć, która wywodzi się z gołębi Eddie Jansensa, Z gołębia Alibaba i z gołębia Aśka pięćdziesiąt jeden. No ona, ona, ona ta samica, bo, bo z innym samcem też mi takiego dała <laughs> z tego gołębia i dlatego, dlatego wiem, że to ta samica daje takie gołębie. No, ale gołąb naprawdę rewelacyjny. Ultimate i bazowe gołębi, gołębie z, z gołębnika Eddie Jansensa, wybitnego, wybitnego gracza, który no, z Van Dijkiem latał i zresztą kolega też. I do dzisiaj osiąga, naprawdę bardzo dobre wyniki osiąga.